Witajcie. Chciałem się pochwalić, że jestem w projekcie qLogos i Betronomy. I kocham te projekty. E, No po prostu życzę im dobrze, tak? Rozwijam się razem z nimi, pracuję umysłowo oczywiście, rozwijając swój rozwój osobisty, jakże istotny. Bo co by było, gdybym o tym zapomniał? <laughs> Co by było, gdybym to pominął w swoim życiu? Uważam, że wtedy to byłoby to bardzo upokarzające z mojej obecnej świadomości, jaką mam. E, I nie czułbym się z tym dobrze, gdybym wszystko zignorował. E, mm, Tak, tak. Jest to pewna misja właściwie w życiu, żeby nie ignorować pewnych sygnałów, być, chcieć może poznawać nowe rzeczy i myślę, że to jest ważna też nauka dla was właśnie i z korzyścią dla was wszystkich. E, Może i świata nawet bym nie widział bez takich możliwości, jakie dają te owe projekty.